Ogólnie to nudziłem się już przed Sylwestrem, przed samą północą, więc zacząłem odpalać zimne ognie w śniegu. No, zrobiłem taki eksperyment. Połączyłem dużo różnych zimnych ogni.
Zimno.
No i no ja sam masowe spalanie, dlatego się nie powinno tak robić, dlatego ja nie, nie trzymam tego w ręce, bo wiedziałem, co się stanie. Tutaj macie przykład. Zacząłem sobie kulki cracklingowe testować. No.
Mocna. Ta ucieka.
Potem jak już wyszliśmy na dwór, to zaczęliśmy od rakietek z Biedronki. Te, których ostatnio był test na kanale. Ja odpuściłem dwie naraz, wyszło naprawdę fajnie. Potem przeszliśmy do dwóch wyrzutni, jedna z Biedry, taka po prostu zwykła.
Ale wali.
Druga taka malutka Scream Boom.
Poczekaj. Mówiłem, że szybkie.
Później jeszcze rakietki Scream Boom, które ledwo latały szczerze, te silniki strasznie słabe.
Ale taka...
<laughs> Fajne nawet, tak spojrzeć.
Taka wolna.
Aha.
Co spowodowało to, że jedna puszczona kątowo spadła. W sznurek nie walła. Chyba za bardzo kątowo. Tak nie robimy.
Na szczęście bez wybuchu i do parku. Specjalnie tą stronę ustawiłem. I, a druga to w ogóle nie wyleciała, bo zahaczyła się o dach.
Uwaga. What the...
Ale jaja. Akurat pod daszek.
Później zaczęliśmy odpalać motylki i fontanny, takie małe.
Nagrywam. Ty, ładna. O, ta się skończyła, jest druga. Fan, fajne.
Oczywiście coś musiało pójść nie tak. I motylek wleciał w ogóle w tuję, w drzewo.
Wow.
A jedno się nie podpaliło?
Coś się chyba zepsuło w tym jednym.
Dwa były chyba. Coś jest niższego.
Dobra, idą. O!
<laughs> Już po robocie. <laughs>
Nie wiem, czy wszystkie poszły, czy nie wszystkie. Jeden jest inny.
Wszystkie poszły. <laughs>
<clears throat> Później jeszcze bączki z Scream Boom.
Chyba jeden nie poszedł.
Wow, ale hałas był, nie?
No. Fajne.
Fajnie.
Mamy kulki, które strzelają. To ma sporo strzałów. No. Pyk.
No i?
No i drugie.
O.
Nie wiem, jak to nagrać.
Rzeczywiście można w rękawicach w ręku trzymać.
A kiedyś wziąłem te zimowe i tak trzymałem. Na wszelki wypadek. Trzeba chwilę uważać, bo to w dziwnych odstępach czasowych czasem robi.
Aha.
Chyba już.
I na końcu stroboskop razem z kulkami curlingowymi i motylkiem, który, którego zapomniałem odpalić.
Pamiętasz?
A, takie mocne.
Taki jeb.
Ojej, o. Ojej, ale daje po oczach.
To by można to, jak się zgubisz do sygnalizacji.
No. Tak. Duży zasięg musi mieć.
Jeszcze miga. Tylko nie widzę lądu. Jeden lataik został.
Ojej, ale to to daje rzeczywiście. No już nie można patrzeć. Trzeba przestać do spawania.
Wszystko rozświetla.
Ale rzeczywiście wszystko oświetla, tak że nie wiem, nie?
No. O, chyba kończę.
Nie.
Co? <laughs> Jednak nie. Nie chcę skończyć. Dobra, chyba wszystko.